Szczęść Boże! Zostaliśmy nominowani przez nasze siostrzyczki Terezjanki do challenge'u na rzecz chorej Hani. Dziękujemy za te wezwanie. Przyjmujemy ten challenge. Ofiarujemy modlitwę za Hanię jako nasza wspólnota, nasze ćwiczenia, no i oczywiście dar serca, czyli pieniążki. A nominujemy grupę męską Nazaret przy parafii Świętego Matki Bożej Częstochowskiej, Świętego Kazimierza, grupę oazową Wiara, Światło i Życie przy parafii naszej, a także Ruch Gloriosa Trinita przy parafii Świętego Ojca Pio w Białymstoku. Dziękuję.
Uwaga, zaczynamy. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem, i dziewięć, i dziesięć.